No to słuchaj ziomek, bo robimy nowe gospodarstwo, trzeba nam będzie trochę sprzętu, to tak, na początek myślę, że kupimy sobie ze dwa duże ciągniki, o, może tak. Raz, dwa, mamy 1,5 miliona, to wiesz, to bardzo dużo możemy tutaj rzeczy kupić. Już, dwa ciągniki nam na początek są potrzebne. Przyda się nam na pewno jakiś kombajn, a weźmy może tego New Hollanda. A w sumie będziemy robić duże żniwa, to wiesz, od razu wezmę dwa kombajny, albo może trzy. Myślę, że trzy kombajny to jest dobry początek, dobra. Trzy kombajny, co dalej? Pasowałoby nam wziąć jeszcze parę innych maszyn, na przykład weźmy sobie przyczepę. Czekaj, będziemy mieć przyczepę na pewno na zboże, dla krów potem, to weźmy tak, dla owiec jeszcze będzie trzeba jakąś przyczepkę. No to myślę, że tak ze 4 przyczepy nam wystarczą na początek. Albo o kurde, bo ja już nie mam pieniędzy. A ja jeszcze miałem kupić 5 siewników i 6 kultywatorów i dodatkowo dwie zagrody na zwierzęta, a ja już nie mam pieniędzy. Kurde, i co teraz my zrobimy, ziomek? Ja dopiero dwie przyczepy kupiłem. W ogóle, kto to wymyślił, żeby zaczynać rozgrywkę z 1,5 milionem euro na koncie? Przecież tu powinno na starcie być ze 30, żeby można było kupić ten najpotrzebniejszy sprzęt na farmę, no.
Ale to idzie! I zakręt o kur... O, za dobra przyczepność.
Kurde, co za baran postawił tutaj ten maszt, no przecież ja na drogę nie mogę wyjechać, kurde, no, co to ma być? No i gdzie jedziesz, czerwony baranie? No masz tu z prawej strony zatoczkę, to byś se na nią wjechał, a tak to kurde muszę po tobie przejechać, bo stoisz na środku mojej drogi, no widzisz? Ej ziomek, pokażę ci fajny zestaw. Podłączyłem se kultywator do przodu i siewnik do tyłu i teraz będę mógł pracować bardzo, bardzo szybko. Patrz, puszczam se kultywator z przodu i on mi będzie orał to pole. Co prawda steruje się nim troszkę niezbyt łatwo, ale jakoś tam dam radę. No i z tyłu oczywiście puszczam se automatycznie sianie i już wszystko jest ok. Kurde, kwiecień to nie miesiąc, w którym można siać tą uprawę, ale tam wyrąbane, na pewno się coś zasieje, więc nie musimy się tym przejmować. Tylko ten kultywator z przodu, kurde, skręca mi z pola. Ej, bo on tu w ogóle... Ten kultywator to z przodu w ogóle nic nie kultywuje. Ej, bo ten kultywator mi się zepsuł, ziomek, co mi się tu dzieje? Ej, pomóż mi! Ten kultywator mi nie działa, co ja złego robię? Jejku! No nie, kolego, ja wcale nie mam żadnych lagów, u mnie wszystko działa perfekcyjnie. Podniosłem sobie i teraz gram na wysokich detalach, ale u mnie jest perfekcyjnie, 60 FPS-ów normalnie, wiesz? Także wszystko dobrze, wszystko dobrze. No tak, ziomeczku, już do ciebie jadę, mówiłeś mi, żebym ci przywiózł 1000 litrów pszenicy, no to właśnie wziąłem, tylko musiałem ciągniczek wypożyczyć taki mały, żeby uciągnąć tą przyczepkę, którą tam mam z tyłu. No, także jadę już, za chwilkę będę. Wypożyczyłem se ciągniczka, no i jadę, jadę, 1000 litrów pszenicy zaraz ci tam podrzucę, także myślę, że będziesz zadowolony. No spoko, jadę, jadę, cześć.
Dziękuję, że obejrzałeś film do końca. Jeśli chcesz lepiej wyglądać, kup koszulkę od Czarnego Pana, a także wbij na Twitcha, Discorda i TikToka. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Do zobaczenia, trzymaj się, cześć!